Wkurwiamy też.
No hej, zaczynamy piąty dzień.
Po ciężkiej, nierównej walce mojej z tymi zaczaskami i z tym zasranym klejem. Efekt końcowy wygląda w ten sposób. Powiedzmy, że jestem zadowolony, tutaj tego kleju i tak nie będzie widać, no ale wkurwiamy też.
Po tym jak klej sechł dwa dni, dalej całkowicie nie zastygł. Stwierdziłem, że i tak złożę lampy. Teraz przykręcam ślizgi śrubami, jednak nie obyło się bez poprawek. W moim głosie na żywo słychać już zmęczenie. W sumie nie ma się co dziwić. Całość zajęła realnie około tygodnia do szkalania pracy i poprawek.
Uwaga, modyfikacja. Potrzebuję podkładki, bo śruba się okazała, że jest za mała i wchodzi w dziurę. Także z podkładeczką o, w ten sposób teraz wlatuję tutaj. Ale teraz tutaj będzie kolorowo. Tu zielony, tu brązowy, tutaj rudy.
Drugą lampę zrobiłem w przyspieszeniu. Ściągnąłem konstrukcję, dzięki której całość się nie rozchodziła, przykręciłem ślizgi i poza czujnym okiem kamery założyłem na samochód. Ogólnie dodało to charakteru, jednak widać moje niedociągnięcia przez złe założenie gum z odzysku. Zdjęcia na końcu filmu. Można pomyśleć, że to już koniec tej serii. Otóż nic bardziej mylnego. W następnym odcinku poprawki. Do zobaczenia, narka.